Myślę, że pojechać jak najszybciej i ukończyć i pierwszy dzień, i drugi dzień. No to jest plan. Warunki są dosyć trudne, ponieważ ta nawierzchnia zmienia się i wpadamy do lasu i tam jest wilgotno, tam jest brudno, a znowu w otwartym terenie jest sucho i można tam jechać bardzo szybko, więc trudno jest trafić w odpowiednie tempo. Jesteśmy po pierwszym odcinku, właśnie nas złapaliście po pierwszym odcinku. Jest ok, czas jest ok, także będziemy starali się trzymać to tempo.
Na dojazdówce chyba tylny dyferencjał. Miałem problemy, żeby ruszyć w ogóle z miejsca, a poza tym nie, strasznie łomocze z tyłu, więc nie wiem, zobaczę te dwa OS-y przed nami, mam nadzieję, że damy radę.
Dziś było bardzo szybko w naszym wykonaniu, przynajmniej tak nam się wydaje. Jesteśmy o tym my przynajmniej przekonani. Daliśmy z siebie wszystko jak zwykle, ale jechaliśmy na limicie od samego początku do samego końca. Straciliśmy 3, 7,5 gdzieś około sekundy podczas całego tego dnia, długiego dosyć dnia, bo przecież trzy pętle mieliśmy do Briana. Nie wiem, gdzie miałbym to odrobić, żebym miał teraz wsiąść do samochodu, jeszcze raz tą samą trasę przejechać. Jedziemy na limicie, no można tak powiedzieć i cieszymy się, że tutaj jesteśmy, bo wykorzystywaliśmy momentami całą szerokość drogi, a nawet czasami trochę więcej. Jest okej i obyśmy jutro cieszyli się z równie dobrej pozycji. Jest pewien komfort psychiczny. Wczoraj dowiedzieliśmy się, że sponsor, z którym rozmawialiśmy od dłuższego czasu, który jeszcze z nami dotychczas nie współpracował, Zatwierdził budżet i będziemy współpracować z firmą PIP. Na razie nie powiem. Myślę, że wkrótce się wszyscy dowiemy. To też wprowadza pewien komfort, że w przyszłym roku już są jakieś pieniądze na start.
Na to samo auto?
To jest duży sponsor. Zobaczymy. Myślę, że ten samochód jest naprawdę dobrą opcją. Może nie jest szybszy od samochodu S2000, <laughs> ale jest 2-3 razy tańszy. Także to też jest bardzo istotne.
Bardzo ciężki dzień, aż 9 odcinków specjalnych i to takich, no umówmy się, może nie za długich, ale bardzo wymagających i cieszę się, że jestem przed Brianem, ale mam świadomość tego, że jutro będzie ciężej i będzie trzeba mocno walczyć, ale nie poddaję się, teraz już nie mam nic do stracenia, więc będziemy pełnym ogniem jechali.